To życie, które do dzisiaj było, to było jakieś stare życie. Pomyślcie, że ono już zniknęło, że już umarliście i teraz zostaje nowe życie, które możecie przeżyć dobrze i zgodnie z naturą. He? Tak mówił Marek Aureliusz, no i co? Why not? Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. A dzisiaj to, co jest istotne, wybieracie wy, bo robimy kolejną część Q and A, czyli wy pytacie, czy też wy pytaliście w mailach, komentarzach, za co bardzo dziękuję, a ja staram się odpowiedzieć. Krótki segment ogłoszeń parafialnych, kalendarz stoicki kropka p l, najlepszy prezent dla was, dla bliskich, pod choinkę na nowy rok, mega, mega polecam. To raz. Dwa, już szesnastego grudnia kolejny webinar, tym razem o tym, jak po stoicku przejść przez święta i nie zwariować. Również mega polecam, zapraszam, link w opisie. A kto z was oczywiście chce u siebie w zespole, u siebie w firmie szkolenia z tego stoicyzmu, w jaki sposób to poprawia komunikację i funkcjonowanie zespołu, proszę o maila i wszystko dogadamy. A teraz przejdźmy już do dzisiejszego tematu. Wybrałem takie trzy powtarzające się pytania, czy też typy pytań i chciałbym je dzisiaj, jak to się ładnie mówi, zaadresować, czyli odpowiedzieć na nie. I pierwsze z tych pytań w zasadzie można by podsumować, czy pierwszy typ tego pytania, na który chciałbym odpowiedzieć, brzmi w zasadzie tak. Jak ja osobiście, ja jako autor, ja jako stoik, w jaki sposób ja stosuję ten stoicyzm w życiu? To pod różnymi, na różne sposoby o to, o to pytacie. Postaram się na to dzisiaj odpowiedzieć. Z takiej perspektywy jakby nie tyle mówiąc o sobie samym, bo to zawsze można o tym mówić dużo, ale starając się wydobyć z tego, co ja o sobie wiem i jak ja działam i jak ja żyję, wydobyć to, co może wam pomóc. Bo wiecie, pamiętajcie, że ja jako osoba, która o tym stoicyzmie mówi, pisze i opowiada, no ja mam tak naprawdę bardzo, bardzo szczególną pozycję. Właśnie dlatego, że o tym stoicyzmie mówię i opowiadam. I robię to bardzo długo, tak? Ja prawie dwie dekady już w tym stoicyzmie siedzę. Ja zawsze powtarzam, że nie ma w stoicyzmie osób zaawansowanych i mniej zaawansowanych, tak? Wszyscy jesteśmy aspirujący, wszyscy jedzie, je, idziemy po tej stoickiej drodze, tej stoi-, stoickiej ścieżce. To trochę jest tak jak z abstynencją, z odstawieniem alkoholu. Ja kiedyś powiedziałem, mi teraz dobiega końca piętnasty rok absolutnej abstynencji od alkoholu, ale kiedyś rozmawiałem z z przyjaciółką, która też miała podobne problemy i która mi się tam zwierzała, że ona już tam rok czy półtora nie pije. Ja jej powiedziałem, to była na Messengerze konwersacja, powiedziałem jej tak dość luźno, w, jakby w locie, powiedziałem jej, że słuchaj, tak naprawdę no to jak już masz ten rok, półtora, no to tak naprawdę już nie ma między, różnicy między nami, tak? To znaczy to, że ja mam tych lat piętnaście, no to jest arytmetycznie, to jest różnica, natomiast psychologicznie my już jedziemy na podobnym wózku, tak? To znaczy to, że ja mam natłuczone tych piętnaście lat niepicia, nie czyni mnie tak naprawdę w żadnym sensie mądrzejszym czy wiedzącym coś więcej niż ona. I jakby bardzo to, mam wrażenie, było takie celne, tak? To znaczy faktycznie tak jest, że po zrobieniu jakichś tam pewnych prac początkowych, no wszyscy jesteśmy, czy to w niepiciu, czy to w stoicyzmie, czy to w życiu w ogóle, wszyscy jesteśmy na jednym, na jednym wózku, więc to nie jest tak, że ja mówiąc, że mam no, osiemnaście lat już w tym, w tym stoicyzmie siedzę, żeby dokładnie policzyć, po tych osiemnastu latach to nie jest tak, że jestem jakiś dużo mądrzejszy niż wy, ja mam po prostu trochę więcej może książek przeczytanych i trochę więcej spraw przemyślanych i to nawet nie chodzi o to, że ja mam jakoś lepiej rzeczy ustawione niż osoba, która dopiero się tym stoicyzmem zajmuje. Ja bym raczej powiedział, że ja bardziej świadomie mam te rzeczy ustawione, tak? Bo też cały czas popełniam błędy, robię duże rzeczy nie po stoicku. Natomiast no wiem, kiedy to już nie jest stoicyzm, tak? W sensie wiem, kiedy te błędy są i jakoś tak mam wrażenie w miarę dobrze to rozumiem, a przynajmniej umiem to samemu sobie, no i wam opowiedzieć. Więc generalnie idea jest taka, że no w stoicyzmie należy się cały czas ćwiczyć i tutaj miejcie pod uwagę, że dla mnie tak naprawdę, dla mnie osobiście, bo pytanie jest o to, jak ja osobiście to robię, no dla mnie osobiście mówienie wam o tym stoicyzmie, opowiadanie, pisanie, no to jest cały czas przeżywanie go na nowo, tak? Ja tak naprawdę muszę robić, dzięki temu, że mam was i że do was mówię, za co mega dziękuję, za tą możliwość, dzięki temu no ja tak naprawdę muszę robić mniej ćwiczeń stoickich, dlatego że samo opowiadanie o tym no jest już samo w sobie ćwiczeniem. To jest ta bardzo taka specyficzna y, sytuacja. I jest też tak, czy może inaczej, jest tak dlatego, że sensem ćwiczeń, wszelkich ćwiczeń, czy przynajmniej tych stoickich ćwiczeń, no jest właśnie stałe wydobywanie treści tej filozofii jakby na wierzch, żeby ona nie była, żeby, żeby ją stale na nowo przeżywać, żeby ona nie, nie zaśniedziała, nie zbłękitniała, nie pokryła się patyną, tak, żeby to nie było takie coś, co odstawiamy na półkę i sobie tam jest, półkę metaforyczną w głowie albo faktyczną na szafce, żeby to nie było tak, że sobie odstawiamy ten stoicyzm, no i tam raz na jakiś czas coś się przypomni. No nie, trzeba to cały czas w sobie odnawiać. I to jest bardzo indywidualna sprawa, w jaki sposób my to odnawiamy. Dla mnie świetnie działa na przykład właśnie nagrywanie podcastu i opowiadanie, uczenie was tego stoicyzmu, ale też inne rzeczy. Natomiast no, każdy musi sobie tutaj własną ścieżkę y, znaleźć i żeby to właśnie na cały czas na nowo wyciągać, cały czas na nowo jakby się bodźcować, żeby to się nie zastało, żeby to było taką właśnie realną treścią życia, która jest cały czas przed nami, żeby się bodźcować, impulsować, żeby to cały czas było motywujące, głupie słowo, żeby to cały czas miało tą siłę bodźcującą. W moim wypadku, no właśnie mówienie, opowiadanie, pisanie o stoicyzmie ma tą moc, bo ja w pewnym sensie zawsze ją, zawsze to robię od zera, zawsze, zawsze to wygrzebuję od początku. Natomiast z takich rzeczy stricte już ćwiczeniowo-stoickich, no to ja jestem naprawdę wielkim fanem tego stałego myślenia, stałego jakby wracania do tego, do tego podziału, do podziału na rzeczy zależne i niezależne, dlatego że, no cóż, z jednej strony logiczna siła tego, tej koncepcji, jasność, klarowność, no jest nie do przebicia, natomiast z drugiej strony ona jest też doskonałym materiałem i takim bardzo prostym materiałem, w tym sensie, że nie trzeba do tego, nie wiem, sali sportowej ani książek, bo to się dzieje w głowie, żeby stale do tego wracać, tak? Rano wstaję, czeka mnie trudny dzień i od razu już się zaczyna rozmywać ta linia między tym, co ode mnie zależy, a nie zależy, no i wtedy muszę sobie zrobić ten podział, co tu zależy, co nie zależy. Dwuchwyt Epikteta, co jest tym chwytem, za który mogę podnieść temat, a za który nie mogę podnieść tego tematu. Do tego też kalendarz stoicki służy, tam ten podział na rzeczy zależne i niezależne, no służy właśnie tego, na każdej stronie to macie, żeby sobie wpisać, jest jakaś kwestia, jakiś problem, to sobie robię szybko notatkę, tabelkę, co jest zależne ode mnie w stu procentach w tym temacie, a co nie jest ode mnie zależne w stu procentach. I to już jakby ustawia temat, żeby to zarówno się działo w głowie, ale też jakby wobec problemu, tak? Stale sobie przypominać o tym, jak jest nowy dzień ze swoimi treściami albo jakiś właśnie problem, żeby stale przypominać sobie, stale tą linię podziału między tym, co jest zależne, a niezależne, stale ją jakby wydobywać w sobie, nazywać, bo tutaj mam wrażenie, że, że trochę tak naprawdę mylili się, czy mylili, no jakby nie wzięli pod uwagę do końca realiów działania ludzkiej psychiki nasi stoicy autorzy, bo oni o tych, o tej zasadzie podziału na zależne i niezależne, oni trochę pisali w takim duchu, że raz to trzeba odkryć, nazwać i wtedy już to jest na zawsze dane. I to w pewnym sensie jest prawda, to znaczy faktycznie jest tak, że odkrycie tego no jest taką epifanią i, i jakby naprawdę ustawia pewne rzeczy w głowie, ale z drugiej strony jakby praktyka jest taka, że ta linia się cały czas rozmywa, tak? To znaczy wpływ innych ludzi, bodźcowanie przez świat, nie mówiąc już o tym oceanie informacyjnym, w którym wszyscy się taplamy, media tradycyjne, społecznościowe i tak dalej, no one bardzo ma-, mają taką tendencję, żeby rozmywać tę linię, tak? Że jeżeli ja sobie tego nie odświeżę i powinienem to, to, to sobie właśnie odświeżać no, codziennie, jeżeli ja sobie tego nie odświeżę, to ta linia się rozmywa, tak? Więc jakby stałe wracanie do tej linii, stałe nazywanie jej właśnie wobec problemu, wobec dnia czy tygodnia, stąd ten kalendarz stoicki, wobec danego jakby tematu czy planu, kierunku życia, co w tym jest ode mnie zależne, co niezależne, to jest ta, to podejście, które mi osobiście bardzo dużo daje. To jedno. Drugie, ja myślę, że jestem też wielkim takim fanem, fanem, głupie słowo, ale jakby dobrze na mnie działa ta część stoicyzmu o zaczynaniu na nowo, tak? Możesz zacząć życie nowe, pisze Marek Aureliusz i to jest coś, co bardzo do mnie trafia, tak? Że on też w innym miejscu ładnie pisze, że to życie, które do dzisiaj było, tak? Że jakby do momentu, jak słuchaliście tego podcastu, w sensie do momentu, jak go włączyliście, do teraz, to było jakieś stare życie, pomyślcie, że ono już zniknęło, że już umarliście i teraz zostaje nowe życie, które możecie przeżyć dobrze i zgodnie z naturą. He? Tak mówił Marek Aureliusz, no i co? Why not? To do mnie bardzo trafia osobiście. No ja właśnie, czy to piętnastoletnia abstynencja, czy w jakichś tam innych tematach bardzo, czy pompki i różne tam moje różne projekty, no to stale staram się zaczynać na nowo, tak? Widzę, że tych pompek nie robię tyle, co bym chciał. No to teraz jak nagrywam trzeciego grudnia dla was ten podcast, no to mam znowu plan, że od dzisiaj to już się zepnę i będę robił wszystkie bez wyjątku co do jednej. Także jakby stałe zaczynanie na nowo to jest taka rzecz, że coraz to nowe rzeczy można, można w ten sposób ogarnąć, czy spróbować ogarnąć. To jest coś, co bardzo do mnie trafia i ta, ta świadomość właśnie stoicka, że nigdy nie jest za późno, tak? No, nigdy nie jest za późno, żeby przestać pić alkohol, zacząć robić tam jakieś ćwiczenia, czy żeby zacząć robić ćwiczenia, ćwiczenia fizyczne, czy ćwiczenia stoickie, tak? To jest właśnie fajne, że zawsze możemy, nigdy nie jest za późno. I to mi daje, znów osobiście daje mi tako, takie różne struktury, tak? Właśnie, że staram się chodzić na te wycieczki jednodniowe, robić pompki, biegać, czy robić te ćwiczenia z rzeczami zależnymi i niezależnymi, że to jest pewna struktura, którą ja sobie sam definiuję, która oczywiście zawsze później życie przychodzi i ona się zaczyna rozmywać, no i wtedy się znowu z taką nieustępliwą cierpliwością do niej wraca. I to jest jakby myślenie o tym, co mi najbardziej pasuje. Natomiast to jest oczywiście tylko część stoicyzmu, bo tak jak zawsze powtarzam, no gdyby każdy sobie wyjmuje, czy jakby każdy się skupia na tej części stoicyzmu, która mu czy jej najbardziej pasuje. Więc tutaj jest pewna szeroka dowolność, no ale pytanie było to, jak ja to osobiście robię, więc było pytanie, było, jest odpowiedź. I teraz drugie pytanie, pytanie z pozoru przynajmniej dużo bardziej konkretne, mianowicie pytanie o ten odcinek z zeszłego tygodnia, czyli dlaczego właściwie w podcaście o stoicyzmie opowiadałem o książce Patrycji Wolny. I znów To jest pytanie, które z jednej strony jest pytaniem konkretnym, a z drugiej strony no jest tak naprawdę pytaniem o to, po co są takie trochę dygresje czy odskocznie od stoicyzmu, które w tym podcaście są i to na oba wymiary tego pytania postaram się odpowiedzieć. Po pierwsze, no były takie prośby, tak, żeby czasami robić polecajki książkowe czy omówienia książek, no to one są. W osiemdziesiątym, to był chyba osiemdziesiąty odcinek podcastu, wjechała pierwsze omówienie książki. No i tak jak powiedziałem tydzień temu, ja będę się, będę się starał raz na ileś odcinków coś tam o jakiejś książce powiedzieć. O książkach, które są nowe, o książkach, które są ważne obiektywnie, albo przynajmniej dla mnie są ważne, czy przynajmniej tych książkach, które mi się podobają. I to nie są zupełnie zbiory tożsame, tak? To, że ja mówię o jakiejś książce, na przykład o książce Patrycji Wolny, która jest jakoś tam głośną książką, czy z pewnych powodów ważną, to nie znaczy, że ja uważam, że ta książka jest dobra, tak? I vice versa, jeżeli za tydzień czy za miesiąc opowiem wam o jakiejś książce, którą uważam z-, za bardzo dobrą, to może być książka, nie wiem, wydana dziesięć lat temu, który, o której nikt nie słyszał. Właśnie myk z tymi książkami polega na tym, że ważność takiej książki, że jej jakość literacka i wa-, jakby społeczna wartość, to są często różne w ogóle rejestry, tak? A to, czy nam się podoba, czy nie, no to jest jakby jeszcze inny kierunek. Więc często, gęsto to są po prostu różne tematy i w ramach tego staram się, staram się nawi-, nawigować. Natomiast głębszy sens pytania, no po co w ogóle są takie dygresje? Czy nie powinniśmy w tym podcaście mielić tylko stoicyzmu krok po kroku? Ja się staram generalnie robić obie rzeczy, tak? To znaczy staram się, żeby był ten rytm stoicki, w którym krok po kroku przez ten stoicyzm idziemy. I za tydzień już myślę, że będzie z powrotem właśnie sprawy stricte stoickie. Natomiast no, motto podcastu brzmi i uważam nieskromnie, że dobrze brzmi, że to jest rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. To znaczy nie tylko o stoicyzmie. Ja nie chcę klepać stoicyzmu w takim znaczeniu, że tak jak był ten profil kiedyś na Facebooku, to samo zdjęcie Marka Aureli-, przepraszam, to samo zdjęcie Bogusława Lindy codziennie i tam chłopaki wstawiali codziennie faktycznie to samo zdjęcie uśmiechniętego Bogusia Lindy. No takie nigdy nie chciałbym, żeby te moje, moje tutaj, moje opowieści były właśnie tym samym zdjęciem Marka Aureliusza, czy posągu Marka Aureliusza codziennie z jakimś tam cytatem, tak? Chciałbym, żeby to było jednak zawsze, zawsze zaciekawiało, zawsze, żeby to było coś nowego i staram się nawigować, żeby to były takie dwa nurty. Z jednej strony stoicyzm krok po kroku, z drugiej strony wycieczki na różne pola. Staram się opowiadać o różnych rzeczach i perspektywach, które wydają mi się ważne, tylko że tak jak one się mogą pozornie wydawać no, mało mające wspólnego ze stoicyzmem, czy że niewiele mają wspólnego ze stoikami, to na głębszym poziomie jakby mają, tak? To znaczy uważam, e, oczywiście książka na przykład, trzymając się tego przykładu, książka Patrycji Wolny, no ona nie, nie jest o stoicyzmie, tam nic nie ma, Natomiast no, ona zwraca uwagę na pewne tematy, które są skądinąd ważne, również ważne dla stoików, tak? Tematy, które są właśnie te sprawy związane z przemocą, czy z jakimiś tam rodzinnymi traumami. Sprawy, które trzeba jakoś mieć tam przemyślane, a przynajmniej zmapowane, żeby się dobrze odnajdywać we współczesnym świecie. I to by była taka tutaj centralna chyba myśl, że, znaczy nie chyba, tylko na pewno, Marek Aureliusz mówi, żyj zgodnie z naturą, co w dzisiejszym świecie znaczy generalnie żyj rozumnie i żyj zgodnie z faktami, czy nie zaprzeczając faktom, biorąc, przyjmując fakty do wiadomości, więc musimy mieć jakiś tam ogląd, jaki ten świat dookoła nas jest. Nie możemy, czy powinniśmy za bardzo zamykać oczu na to, co się dzieje. I stąd są te dygresje. Ja tak też rozumiem stoicyzm, że to jest pewna taka całościowa postawa wobec rzeczywistości. W związku z tym ważne jest dla mnie, żeby, żeby dawać sobie przestrzeń, żeby odkrywać różne takie zakamarki, które są właśnie trochę schowane, które są trochę pod podszewką, ale które myślący człowiek czy aspirujący stoik no, powinien mieć to jakoś zmapowane. Natomiast znów jest regularne odcinki stricte poświęcone stoicyzmowi, a te odcinki, które nie są bezpośrednio o stoicyzmie, one w pewnym sensie się i tak, i tak łączą z tą postawą, którą tutaj propaguję, tego reformowanego stoicyzmu, bo tak jak powiedziałem, rozumna <laughs> postawa wobec rzeczywistości i ta rozumna postawa, no ona w pewnym sensie się domaga tego, czy ja to tak przynajmniej rozumiem, żeby no, nie zamykać się, tak? To znaczy powtarzanie to samo zdjęcie Bogusława Lindy czy posągu Marka Aureliusza codziennie i powtarzanie sobie codziennie jak mantra tego samego cytatu, no to może się sprawdzi, nie wiem gdzie się sprawdzi, ale no, w stoicyzmie ja nie uważam, że ona się sprawdza, tak? To właśnie chodzi o to, żeby tą postawę, całościową postawę życiową, no, testować w różnych okolicznościach i na różnych polach i stąd są te różne wycieczki. Tutaj kropeczka, kropka do, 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 do pytania drugiego. Osoby też, które są, chcą stricte stoicyzmu, to uspokajam, myślę, że już za tydzień będzie stricte stoicyzm. Natomiast trzecie pytanie jest takie jakby jeszcze bardziej prywatne, jak powstaje podcast, jak to ogólnie wygląda u mnie, tak? Jakby jak wyglądają kulisy nagrywania podcastu i tak dalej, i tak dalej. Tu nie do końca wiem, po co jest to pytanie, znaczy szanuję, nie do końca wiem, po co ta wiedza będzie, ale no jakby chętnie, chętnie, chętnie odpowiem. No ja generalnie nagrywam ten podcast, żeby trafiać do was trochę szerzej z tym stoicyzmem, żeby były i książki, i teksty, i kalendarze, i właśnie podcasty.
To też badania naukowe to fajnie potwierdzają, że po pierwsze do różnych ludzi do, można dotrzeć różnymi kanałami, a po drugie, że przekaz, który jest i w mowie, i w piśmie, i w jeszcze tam jakimś innym medium, że on się jakby akceleruje, że on się wzmacnia, tak? Że jak się dociera różnymi kanałami, to się dociera lepiej. I przygoda z podcastem, no, fantastyczną jesteście publicznością, ja to bardzo lubię, nagrywanie dla was. To jest też coś nowego dla mnie, coś, czego się cały czas uczę. Jedna z rzeczy, które mi tu pięknie wychodzą i też widzę to po waszych pytaniach i po interakcjach z wami, no jest taka, że przekaz jest taki bardziej osobisty, tak? To znaczy, jak ja tutaj sobie chrząknę, czy coś tam wydam jakiś mniej kontrolowany dźwięk, to być może Kamil, montażysta, pozdrawiam, pozdrawiamy wszyscy, być może go wytnie, ale jeżeli nie wytnie, no to jakby dotrze to też do was, tak? Tutaj się jakby w podcaście, jakby podcast jest dobry do stoicyzmu, dlatego że w podcaście się nie da udawać, tak? To znaczy można udawać w książce, czy nie wiem, w tekście, który jest jakby oderwany od autora, ale żywy głos, żywy, żywy podcast, żywe nagranie i to zwłaszcza robione regularnie co tydzień, no ono jakby jest dużo bardziej bezpośrednie, zarówno w tym znaczeniu, że ja wiem, że słuchacie tego, tego mojego gadania w samochodzie, biegając, yy, robiąc jakieś tam rzeczy, właśnie w takich intymnych, osobistych sytuacjach, no to jest z założenia właśnie takie intymne, osobiste, ale też dlatego, że ja tu dużo mniej, jakby dużo mniej mogę udawać w tym znaczeniu, że wiecie dużo bardziej bezpośrednio, jaki, jakby jaki ja jestem i jaki to, jak to u mnie wygląda, tak? Tak jak mówię, tekst zawsze jest taką zaporą, czy jest takim medium pośredniczącym między czytelnikiem a, a autorem, a stoicyzm właśnie chce, no jakby ma być postawą jakby prawdziwego życia, prawdziwą postawą wobec rzeczywistości. W związku z tym fajnie tutaj mam wrażenie, się sprawdza medium, no właśnie, które jest autentyczne, w którym mało można udawać, czy można udawać mniej, bo zawsze trochę można, ale no, w którym można udawać mniej, no i które, mówiąc krótko, krótko jest też no, maksymalnie jak się da zbliżone do tego, do tego starożytnego ideału właśnie przekazywania przez żywe słowo, tak, przez żywą rozmowę. Tutaj co prawda ona jest zdalna i jednostronna, no ale jednak nie jest to tekst, prawda, tylko jest to mówienie. Jedna osoba mówi, a druga osoba, druga osoba słucha. To jest też bardziej, mam wrażenie, podcast jest dużo bardziej na żywo, tak, w tym znaczeniu, że no wiecie, jak się pisze książki, no to książka fajnie wychodzi tam no, raz do roku, to jest bardzo często już. No i ona jest jakby takim bytem mocno zapośredniczonym, również zapośredniczonym w czasie, tak? W podcaście jest to dużo bardziej jakby żywe, tak? Dużo bardziej można reagować, nie wiem, w styczniu dwudziestego czwartego roku nagrałem o tym serialu, tysiąc sześćset siedemdziesiąty rok, nagrałem odcinek, bo on wtedy jakby był na, na topie Tam modnie się było o nim wypowiedzieć i było jakby dużo osób o nim mówiło i był jakoś tam oglądany. No to nagrałem o tym, tak? Jakby jest po prostu krótki, krótki ląd, krótki bufor, mogę dzisiaj nagrać, jutro wrzucić i też odnieść się do jakiejś sprawy bieżącej, a w tym stoicyzmie, o którym ja opowiadam, no właśnie o to też chodzi, o umiejętność odnalezienia się wobec sprawy, wobec spraw bieżących. Trochę były też takie jakby odcienie znaczeniowe w tym pytaniu, że po co ja w ogóle nagrywam podcast, tak? To znaczy skąd się wziął ten pomysł? No generalnie to już trochę wyjaśniłem, ale też wziął się stąd, że byłem o to proszony, tak? To znaczy ileś osób mnie przed założeniem podcastu po prostu pytało, tak? No czemu nie mam, <laughs> czasami tak, no nie chcę powiedzieć, że natarczywie, ale trochę natarczywie, że czemu nie masz jeszcze podcastu, tak? Jakby, tak jakby to był jakiś obowiązek albo coś, ale no jakby to mnie jakoś tam też zmotywowało, no i, no i, no i podcast jest i jakoś tam fajnie, fajnie to działa. Dla tych z was może, którzy o tych kulisach, dla tych z was, którzy może jakoś tam rzadziej słuchają, no generalnie idea jest taka, że ja nagrywam do was, no dobra, powiem jakby z backgroundu, z tego, nie, nie backgroundu, przepraszam, z backstage'u, to będzie z backstage'u, jest taka informacja, że mm, taka opowieść, która tutaj mi przychodzi do głowy, jest taka, że wiosną dwudziestego trzeciego roku, jak ja właśnie rozważałem, jakby przemyśliwałem założenie tego podcastu, no to cóż, ja zorientowałem się, jak dużo różnych szkół jest w podcasterce, czy w podcastowym świecie i są różne, wiecie, bardzo mocne opinie na różne tematy. W szczególności mnie dwie szkoły przeciwne sobie intrygowały, mianowicie jedna szkoła, która mówi, że podcast może być tylko solo, tylko jedna osoba mówi do mikrofonu, bo tylko wtedy jest przekaz gęstej wiedzy. Jeżeli jest więcej osób, jeżeli są heheszki, rozmowy, no to właśnie zaraz są heheszki, zaraz są jakieś żarciki i to się natychmiast rozmywa. I to jest jedna szkoła, która niespecjalnie lubi drugą szkołę, drugą szkołę, która mówi, że tylko i wyłącznie rozmowa dwie osoby albo goście, nigdy samemu. Nigdy samemu, dlatego że jak jest samemu, no to jest nudno, dynamika jest tylko wtedy, kiedy są goście, kiedy są więcej niż jedna osoba. No i oczywiście druga szkoła nie lubi pierwszej, tak jak pierwsza nie lubi drugiej. Ja zdecydowałem się, no musiałem podjąć jakąś decyzję i zdecydowałem się na tą szkołę pierwszą, czyli taki około trzydziestominutowy odcinek do was solo raz na tydzień, przewidując też już wtedy, półtora roku temu, to co się stało, czy to, co się dzieje teraz jesienią dwudziestego czwartego roku, mianowicie no, otwartość na zapraszanie gości, tak? To znaczy ja co do zasady chciałbym, żeby główny trzon podcastu był taki, jaki jest, czyli raz na tydzień trzydzieści minut solo mojego mówienia do was, natomiast żeby raz na parę tygodni był gość, żeby była rozmowa. Rozmowa na tematy właśnie, które dają w fajny sposób, dają do myślenia. Mam tu dużo różnych ciekawych pomysłów. Nie jest tak, że ja chcę zapraszać tutaj, no może, może inaczej, nie będę zdradzał, kogo chcę zapraszać, natomiast wy piszcie śmiało w komentarzach, mailach, kogo byście chcieli widzieć. Mam dużo fajnych pomysłów, z paroma osobami jestem już po słowie i też dużo nie tylko nazwisk, ale też takich jakby kierunków, jakby jakiego typu goście mogą być w tym podcaście, więc jakby co tam wam przychodzi do głowy, to śmiało walcie. Tak bym chciał, żeby to wyglądało, że, że raz na parę tygodni jest jako pewne urozmaicenie, że jest gość. Na ten moment, jak to nagrywam, no już yy, dwa razy byli goście, była Ewa Pawlik, która opowiadała o świeckich pogrzebach i była Paulina Matysiak, posłanka na Sejm bieżącej kadencji, która opowiadała o kulisach pracy polityków. A mam wrażenie, że to jakoś fajnie wyszło, więc na pewno ten format będzie kontynuowany. Staram się też robić, bo ja, ja nagrywam jeszcze od tych kulis, ja nagrywam w moim, szumnie mówiąc, studiu domowym. Nagrywam te odcinki, które są solo. Tutaj dla aspirujących podcasterów taka mm, rada, która jest trochę sprzeczna z ideami Marie Kondo i z ideami porządku i sprzątania, mianowicie dobrze się nagrywa podcasty w pokoikach, które są zawalone różnymi rzeczami. Jak się piętrzą stosy rzeczy, to te rzeczy, czy jakieś takie składziki, schowki, te pokoje właśnie przeznaczone na zawalenie różnymi przedmiotami, te rzeczy, one bardzo dobrze rozpraszają fale dźwiękowe. W związku z tym jest dobra akustyka i to wtedy fajnie można po prostu robić w, szumnie mówiąc, domowym studio. Natomiast no już odcinki z gośćmi nagrywamy w studiu w Warszawie, na, w takim bardzo fajnym studiu. Wrzucałem tam zdjęcia. Bardzo przyjemne miejsce, bardzo, bardzo porządne, z już taką profesjonalną akustyką, bez piętrzących się stosów rzeczy. No i tam po prostu z tym, z tym gościem tę rozmowę nagrywam. Fajnym takim dodatkiem jest jeszcze, że zaczęliśmy z dziewczynami, które mi przy tym pomagają, zaczęliśmy robić grafiki już takie fajne, porządne, żeby to też dla oka było jakoś przyjemne, a nie tylko dla, a nie tylko dla ucha i umysłu, aczkolwiek oczywiście umysł, wasz umysł jest celem moim i, i tamże chcę się do tego umysłu waszego chcę się przedostawać z tymi stoickimi treściami. No i tak te kulisy wyglądają. Tu chyba więcej do ym, opowiedzenia nie ma. No ja się Ja się znam dobrze na tym stoicyzmie, w związku z tym to nie jest dla mnie, ja nie muszę, jakby ja nie pracuję w formie jakiegoś fundamentalnego researchu, że muszę do nowego odcinka, wiecie, przeczytać pół biblioteki. To raczej jest kwestia selekcji informacji, tego, co ja tam w ten dany odcinek chcę włożyć, żeby to stanowiło jakąś spójną i strawną całość i mam nadzieję, że stanowi, chociaż to już do was należy ocena. No tylko jak, jak mnie znacie, to wiecie, że jak ja, jak Stankiewicz powie, że, że nie ma miesięcznego researchu do każdego odcinka, to znaczy, że i tak jest napakowane treścią gęstą. No bo tak to też wygląda, tak? No ja staram się, żeby to było, żeby warto było tego słuchać, żeby to było no warte tych trzydziestu minut, które na to poświęcacie. Dzisiaj no, jest siłą rzeczy taki odcinek luźniejszy, natomiast ja zawsze mam... A, bo jeszcze o to było pytanie. Tak, ja, ja mam zawsze dość dokładną, czytaj bardzo dokładną, <laughs> czytaj szczegółową rozpiskę, co jakby o czym chcę mówić. Natomiast to nie jest słowo w słowo, tak? To znaczy nie, nie, nie czytam z kartki, no bo wtedy to wychodzi fatalnie, w ogóle nie ma sensu. Natomiast no, mam na kilku kartkach przygotowane punkt po punkcie, co wam chcę powiedzieć, żeby właśnie to w pewną spójną całość się składało. Nie wiem, czy odcinek dzisiejszy się, czy może inaczej, dzisiejszy odcinek się w mniej, mniej spójną całość składa, dlatego że jest odcinkiem wyjątkowym, jest Q and A. Natomiast za tydzień wracamy, mam nadzieję, że wracamy stricte do stoicyzmu. I na zakończenie, dzięki, że słuchacie, przypominam, że zapraszam kalendarz stoicki kropka p l, najlepszy możliwy prezent na święta. I przypominam, że szesnastego grudnia webinar o tym, jak przeżyć święta po stoicku. Link w opisie znajdziecie, mega zapraszam. Dzięki wielkie za dzisiaj, no i cóż, do usłyszenia za tydzień.